W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj obchodzimy szczególną uroczystość w ciągu całego roku liturgicznego. Wiele tych uroczystości, które odnoszą się do życia Pana naszego Jezusa Chrystusa, mają ten szczególny walor, że przybliżają nam pewne historyczne wydarzenia, które wspominamy, które przeżywamy, z których staramy się z tych tajemnic czerpać łaski dla nas. Wspominamy wcielenie Pana Jezusa, wspominamy Jego narodzenie, ofiarowanie w świątyni, wspominamy Jego mękę, wspominamy Jego chwalebne zmartwychwstanie, czy też w niebo wstąpienie. To wszystko rzeczywiście odnosi się do historii, ale ma swoje reperkusje w naszej teraźniejszości i będzie miało swoje owoce w wieczności. Natomiast dzisiejsza uroczystość, oprócz tego, że dotyczy rzeczywiście wydarzenia historycznego, tego wydarzenia, które dokonało się 50 dni po zmartwychwstaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, ma również walor aktualny, ponieważ to wydarzenie na dobrą sprawę się nie zakończyło. Co się stało 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa? O tym słyszeliśmy przed chwilą w Dziejach Apostolskich. Duch Święty z wielkim impetem stąpił na zgromadzonych w wieczerniku apostołów, Najświętszą Dziewicę i wszystkich uczniów, którzy towarzyszyli apostołom. Ale czy dar ten był dany tylko i wyłącznie dla tej gromady, która przez 9 dni modliła się o ten dar Ducha Świętego? Otóż nie. Jest to dar, który jest dany dla całego Kościoła. Jest to dar Boży, który jest dany do tego, ażeby ten Kościół Boży formować, ażeby ten Kościół Boży mógł wzrastać, mógł nabierać wigoru, ażeby rzeczywiście rozszerzał się na całą ziemię i wchłaniał w siebie jak najwięcej dusz do tego organizmu, który prowadzi do zbawienia wiecznego.
To jest rola Ducha Świętego i dlatego też i my powinniśmy razem z Najświętszą Maryją Panną, razem z tymi świętymi apostołami i z całą rzeszą świętych, którzy dzięki Duchowi Świętemu się uświęcili, powinniśmy wołać o to, ażeby ten Duch Święty przyszedł. Natomiast ze smutkiem musimy też stwierdzić, że my katolicy wielokrotnie niewiele wiemy o tym Duchu Świętym i niewiele jesteśmy w stanie o nim powiedzieć i też tak na dobrą sprawę nie mamy najczęściej żadnego odniesienia, przynajmniej takiego aktywnego z naszej strony do tej trzeciej osoby boskiej, ponieważ jest to ktoś dla nas nieznany. Drodzy wierni, żeby to zilustrować, tą naszą niewiedzę na temat Ducha Świętego, chciałbym przywołać tutaj przykład zupełnie taki prosty, ludzki, prozaiczny, ażeby pokazać, jak ważna jest rola Ducha Świętego zarówno w życiu poszczególnych katolików, poszczególnych jednostek tworzących mistyczne ciało Chrystusowe, jak też i w całym Kościele katolickim, w tym mistycznym ciele Chrystusowym. Drodzy wierni, każdy z nas wie, że ma duszę. Pouczeni jesteśmy o tym przede wszystkim przez wiarę naszą. To na katechizmie nauczyliśmy się, że mamy duszę. Ale co możemy o tej duszy powiedzieć? Jeżeli ktoś był pilny na lekcjach katechizmu, to powie, że dusza jest nieśmiertelna, że dusza jest rozumna, że dusza jest wolna. Co więcej jesteśmy w stanie na temat duszy swojej powiedzieć? Już praktycznie na tym kończy się nasza zdolność mówienia o duszy, bo kto swoją duszę widział? A przecież mnóstwo ludzi wątpi w ogóle w istnienie takiej duszy. Mnóstwo ludzi mówi, że niczym specjalnie się nie różnimy od zwierzęcia, może trochę jesteśmy bardziej intelektualnie rozwinięci, ale poza tym tak naprawdę jesteśmy takim samym biologicznym organizmem jak każde inne zwierzę i koniec nasz będzie taki sam. Cały szereg przecież materialistów, komunistów neguje duszę nieśmiertelną, neguje to, że istnieje dusza. I kto im może udowodnić, że mają duszę? Przecież tego nie możemy pokazać. Ale drodzy wierni, wystarczy spojrzeć na zwłoki, na umarłe ciało i wtedy widzimy, czym jest dusza, której właśnie brakuje temu ciału, tym zwłokom. Kiedy dusza była w ciele, to ciało było żywe, to ciało się poruszało, to ciało miało rumieńce, to ciało, zależy oczywiście od momentu życia, było pełne wigoru, pełne siły, pełne energii. To ciało potrafiło współdziałać w dziele przekazania życia. To ciało potrafiło rzeczywiście funkcjonować i czynić piękne rzeczy.
I w momencie, kiedy zostaje zabrana dusza, kiedy ciało zostaje rozłączone z duszą, co widzimy? Sztywne, martwe, martwą materię, która już się nie może sama z siebie poruszyć, która niby wygląda tak samo jak ten przed chwilą żyjący człowiek, a przecież jest zupełnie czymś innym niż ten człowiek, który przed chwilą żył. Zupełnie inna rzeczywistość, zupełnie inna materia. I drodzy wierni, i co następuje z takim ciałem, kiedy tylko natychmiast zabierana jest dusza, ciało natychmiast zaczyna się rozkładać. Zaczyna tracić swoją formę, zaczyna przybierać formę właśnie rozkładu i po prostu obraca się w nicość. To jest rzeczywistość ludzkiego ciała. Drodzy wierni, tak jest również i w rzeczywistości tego duchowego organizmu, jakim jest mistyczne ciało Chrystusowe. My oczywiście jesteśmy oswojeni z tym, że ten Duch Święty działa w Kościele katolickim i działa w duszach poszczególnych katolików. I tak jak my nie za bardzo jesteśmy świadomi działania naszej duszy w naszym ciele, tak samo też często jesteśmy zupełnie nieświadomi tego działania Ducha Świętego w tym mistycznym organizmie, jakim jest Kościół katolicki. I w każdej jego komórce, bo przecież Duch Święty nie poprzestaje tylko na jakiejś pewnej strukturze, na pewnej organizacji, ale tak jak dusza ożywia całe ciało, więc całość, ciało jako całość, ale zarazem poszczególne członki i poszczególne komórki, tak samo i Duch Święty ożywia cały Kościół katolicki, ale zarazem poszczególne elementy tego Kościoła, każdą duszę z osobna, każdej duszy dając rzeczywiście swoje tchnienie, dając łaskę uświęcającą, dając dary, dając cnoty wlane i tak dalej, i tak dalej. I drodzy wierni, nieświadomość nasza oczywiście jest bardzo wielka w tej materii i dlatego też często nasze współdziałanie z tym Duchem Świętym jest bardzo ograniczone. A przecież Duch Święty chętnie przychodzi, ażeby działać, ale potrzebuje ze strony człowieka pewnego znaku, pewnego przyzwolenia. Zobaczcie, jak to się dzieje. Cóż jest tym znakiem, cóż to jest przyzwoleniem? Najświętsza Maria Panna jest dla nas najlepszym przykładem właśnie takiego przyzwolenia, które daje dla Ducha Świętego. Kiedy ona na słowa Archanioła wypowiada swoje fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, to natychmiast Duch Święty zacienia Najświętszą Maryję Pannę, natychmiast ją osłania i w jej duszy tworzy i ciało, i duszę dla Syna Bożego, dla Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jedno jej przyzwolenie i widzimy, jak wspaniały efekt.
Widzimy apostołów, którzy w wieczerniku przez 9 dni modlą się nieustannie i błagają o to, żeby spełniła się obietnica Pana naszego Jezusa Chrystusa, którą zapowiedział, ten dar Ducha Świętego, żeby stąpił na nich. I ta ich wola przyjęcia Ducha Świętego sprawia, że ten Duch Święty zstępuje i dokonuje się niesamowita przemiana, dokonuje się, jakby można powiedzieć, nowe stworzenie. Ci ludzie stają się przemienieni w jednym momencie, w mgnieniu oka stają się zupełnie kimś innym. A żeby to jasno zobaczyć, wystarczy przeczytać z uwagą Ewangelię, szczególnie zwracając swoją uwagę na te momenty, w których ewangeliści opisują te cechy osobiste poszczególnych apostołów. I jak zobaczymy, jakie są to cechy, to możemy powiedzieć śmiało, że wyglądało to bardzo słabo. A wśród tych cech jedna jest taka szczególna, ich tchórzostwo. Bardzo jasno pokazana, nawet kiedy widzą zmartwychwstałego Pana Jezusa, kiedy potrafią Go dotykać, kiedy ich poucza o różnych sprawach, to i tak się zamykają i chowają się, bo się boją. W obawie przed Żydami ukrywają się, ponieważ sam fakt widzenia triumfu Pana Jezusa jeszcze nie daje im odwagi i męstwa do tego, ażeby samym stawić czoła wszystkim nieprzyjaciołom i wszystkim niebezpieczeństwom, jakie na nich czekają. Oni widzą, że Pan Jezus pokonał śmierć, widzą, że Pan Jezus pokonał grzech, pokonał piekło. To wszystko jest ich udziałem, ale sami jeszcze nie są w stanie przełamać swoich oporów i swoich lęków, ale w momencie, kiedy Duch Święty stępuje na nich, zobaczcie, co się dzieje. Są odmienieni, są zupełnie inni. Otóż zbiega się ponad 3000 osób prawdopodobnie w okolice Wieczernika w Jerozolimie i co się staje? Oto wychodzą apostołowie na zewnątrz i głowa Kościoła, święty Piotr, przemawia i po raz pierwszy Kościół katolicki głosi Ewangelię Chrystusową. I przemawia ten, który się bał sprzątaczki w domu Kajfasza i zaparł się, kiedy ona się go zapytała, czy ty jesteś jednym z uczniów Chrystusowych? Powiedział, nie jestem. I po trzykroć się go zaparł, bo był tak tchórzliwy. A teraz wyobraźcie sobie 3000 osób, to jest o wiele więcej niż tutaj zgromadzonych. Przybiegają ci ludzie i wśród nich prawdopodobnie byli też i ci, którzy w jakiś sposób uczestniczyli w procesie Chrystusowym i w Jego skazaniu, Jego śmierci. I teraz On wychodzi otoczony tylko garstką innych apostołów i uczniów pańskich i potrafi im wypomnieć ich grzech, mówiąc, że zabili sprawiedliwego, a uwolnili zbrodniarza. I powiedzieć im, nawróćcie się i odmieńcie swoje postępowanie. I co się dzieje? 3000 osób przyjęło chrzest w dzień Pięćdziesiątnicy. Czyż to nie jest zadziwiające? Czy to dokonał Piotr swoim geniuszem? Nie, to się dokonało przez Ducha Świętego, który natychmiast potrafił, widząc zgodę, wolę przyjęcia Jego jako daru w tych osobach, natychmiast dokonuje niesamowitej transformacji wewnętrznej. To już nie są ci sami ludzie, a przecież ci sami. Zobaczcie, oni dostali niejako jeszcze jedną duszę. Jeszcze dodatkową duszę, a tą duszą jest sama boska osoba Ducha Świętego. To jest niesamowite. Drodzy wierni, no przecież ten Duch Święty jest również nam dany. To nie jest tylko kwestia tychże początków Kościoła, tego spektakularnego rozrostu Kościoła. To jest kwestia również naszych czasów. Ten Duch Święty stale jest nam udzielany. To święto jest stale aktualne. I dlatego też musimy sobie zadać pewne pytanie, na ile z naszej strony jest to przyzwolenie na to, żeby Duch Święty rzeczywiście przyszedł i działał w naszym wnętrzu. Jak to wygląda rzeczywiście w tej naszej wewnętrznej transformacji? Czy rzeczywiście możemy powiedzieć, że Duch Święty jest niejako moją duszą? Jakby taką dodatkową, taką super duszą, która mną porusza i mnie do Boga prowadzi? Drodzy wierni, oczywiście Duch Święty działa w momencie, kiedy dajemy chociażby jakiekolwiek przyzwolenie. Jeżeli przyjmujemy chrzest święty, to natychmiast w momencie, kiedy woda poleje się po ciele tego, który jest chrzczony, Duch Święty wstępuje w duszę i oczyszcza ją z wszelkiego brudu, zarazem dając łaskę uświęcającą, Boże życie w duszy tego, który jest chrzczony. To się dzieje natychmiast, z automatu. Duch Święty przemienia tą duszę, która dotychczas była w niewoli diabelskiej i czyni z niej dziecko Boże. Kiedy przystępujemy do bierzmowania, tenże Duch Święty, który już we chrzcie uczynił duszę ludzką swoim siedliskiem, natychmiast daje 7 darów ducha. Natychmiast one są nam udzielone. Ale drodzy wierni, zastanówmy się, jak to wygląda z naszą łaską święcającą. Bardzo często otrzymując ją, czy to we chrzcie, czy odzyskując ją w sakramencie pokuty, robimy to tylko i wyłącznie po to, żeby za chwilę ją stracić. I bez żadnego wysiłku ją, inaczej, bez żadnej troski, bez żadnego zabiegania o to, żeby ją zachować, po prostu ją oddajemy. A jak wygląda sprawa tych darów Ducha Świętego, które na bierzmowaniu żeśmy otrzymali? Ten dar Boży jest pięknie zapakowany i nie zadaliśmy sobie nawet trudu, żeby go rozpakować. Nie były przez nas nigdy użyte dla naszego uświęcenia. I to jest smutne, dlatego że jesteśmy często po prostu zanurzeni jednak w tym, co nie jest duchowe. Nie w tej perspektywie nadprzyrodzonej, tylko w tej rzeczywistości doczesnej. Gdzieś tam czasami siebie przymusimy do czegoś duchowego, ale potem za chwilę zanurzamy się w to samo i dalej trwamy w tym samym stanie, bo tak nam wydaje się być lepiej, tak nam wydaje się być <clears throat> wygodniej i tak dalej. Dlatego też nie ma poprawy, nie ma zmiany. Czyż Duch Święty w naszych czasach jest mniej słaby? Czyż Duch Święty w naszych czasach nie potrafi dokonywać takich przemian w duszach ludzkich, jakie dokonywał w czasach starożytnych? Duch Święty jest niezmienny, ponieważ Bóg jest niezmienny. Natomiast to, co jest problematyczne, to jest to, że wolimy ducha tego świata zamiast Ducha Bożego. I to widać chociażby na całym organizmie Kościoła. Ktoś powie, ale skoro ksiądz mówi, że Duch Święty jest niejako duszą Kościoła, to jakże może być tak, że w tymże Kościele są herezje, że ludzie Kościoła popadają w błędy, promują te błędy, czy to doktrynalne, czy moralne. Jak to jest, że ludzie odchodzą od Kościoła, że nie praktykują? Jak to jest możliwe, że zostały wprowadzone wszystkie reformy, nowa msza i tak dalej? Jak to jest wszystko możliwe? Przecież Duch Święty jest niejako duszą Kościoła. A spójrz na ten obraz duszy i ciała. Czyż sam fakt, że posiadamy duszę, chroni nas przed chorobami? Otóż nie. I wiele chorób, które posiadamy, są z naszego wyboru, na własne życzenie. Przez nasze głupie zachowanie nabawiamy się takich czy innych chorób. W innych wypadkach może jest tak, że różne wirusy, bakterie gdzieś tam na nas czyhają i znowuż dusza nas nie jest w stanie uchronić przed tymi zagrożeniami. I tak samo jest tutaj. Duch Święty nie przejmuje kontroli nad wolą poszczególnych osób, nawet jeżeli będą to osoby najwyżej w hierarchii postawione, nawet jeżeli będzie to sam papież.
Jeżeli będzie chciał pójść za duchem tego świata, to to zrobi. I dlatego też, drodzy wierni, jeżeli widzimy to całe spustoszenie, jeżeli widzimy całą apostazję, jeżeli widzimy zamykane seminaria, jeżeli widzimy to całe zgorszenie moralne, które jest promowane również przez ludzi Kościoła, to jest właśnie pokazany ten duch tego świata, ta brzydota, która się ujawnia bardzo wyraźnie na naszych oczach, namacalnie, wbrew Duchowi Świętemu. Natomiast, drodzy wierni, żeby Duch Święty w nas zadziałał, żeby mógł nas przemienić, musimy też dać Mu pewien sygnał. Dać Mu rzeczywiście nie tylko jakąś taką, powiedzmy, modlitewkę, którą w rozproszeniu powiemy, tylko bardzo konkretne czyny. Ale zanim powiem o tych konkretnym sygnale przyzwolenia na działanie Ducha Świętego, chciałbym najpierw zilustrować, jak ten Duch Święty działa. I pozwólcie, że odwołam się do obrazu, którego użył święty Jan od Krzyża w swoich dziełach mistycznych. Obraz bardzo prozaiczny i każdy może takie, zwłaszcza zimą, takie doświadczenie sam w domu, jeżeli ma kominek, gdzieś tam przeprowadzić. Święty Jan od Krzyża mówi, że dusza ludzka jest jak mokre drewno. I to mokre drewno, jeżeli wrzucimy do ognia, do pieca rozpalonego, to najpierw będzie szypieć, najpierw będzie syczeć, najpierw pokryje się taką czarną barwą, będzie wyglądało brzydko. Ale kiedy pozostanie dłużej w ogniu, to ten ogień niejako zawładnie całym tym drewnem, przeniknie aż do wnętrza to drewno, do tego stopnia, że już nie będzie można odróżnić ognia od drewna. Staną się jedna i druga rzeczywistość czymś jednym, czymś zespolonym, zjednoczonym, w taki sposób, że będzie błyszczeć to drewno tym blaskiem, którym błyszczy ogień. Drodzy wierni, ten obraz pokazuje nam rzeczywistość człowieka po grzechu pierworodnym. Po grzechu pierworodnym jesteśmy nasciągnięci tą wodą tego świata, jesteśmy rzeczywiście ociężali i kiedy przybliża się Duch Święty, kiedy pozwalamy Mu, ażeby w nas działał, to początki działania Ducha Świętego są bardzo dla duszy bolesne, ponieważ dusza wchodzi w rzeczywistość, która jest dla niej niezwyczajna, nieprzyzwyczajona jest dusza do życia duchowego, ponieważ dotychczas prowadziła życie zmysłowe i wtedy oczywiście zaczyna syczeć, zaczyna ją boleć, ona widzi całą swoją brzydotę, tą całą swoją czerń, to wszystko wyłazi.
W płomieniach Ducha Świętego wszystko staje się jasne. I kiedy patrzymy na swoją brzydotę, której najczęściej nie jesteśmy świadomi, wtedy jesteśmy przerażeni i wtedy jesteśmy pełni bólu. I wiele dusz w tym momencie ucieka. Mówi: nie, stop, jak tak ma wyglądać, to nie, ja wolę ugasić znowu wodami tego świata ten płomień, ażeby sobie spokojnie dalej żyć w tych przyjemnościach, których żyłem. I wiele dusz się wycofuje, kiedy zaczyna widzieć stan swojej duszy, kiedy widzi to cierpienie, które dusza przeżywa, kiedy styka się z rzeczywistością boską. Ale ci, którzy wytrwają w tym doświadczeniu, ci rzeczywiście napełniają się tym Duchem Świętym, ten Duch Święty przenika ich, przebóstwia ich duszę, oczyściwszy ją najpierw z każdej skazy grzechowej. I wtedy spełniają się te słowa, o których mówi Pan nasz Jezus Chrystus. Przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. I rzeczywiście dusza ludzka staje się miłą przestrzenią dla Pana Boga. Pan Bóg nie znajduje w nim, w tym mieszkaniu, żadnej skazy, żadnego grzechu, niczego, co by w nim wzbudzało odrazę. I dlatego chętnie w takiej duszy przebywa. I rzeczywiście dusza staje się przebóstwiona. Drodzy wierni, to jest cel, do którego powinniśmy dążyć i to jest tylko w taki sposób możemy się zbawić. I teraz cóż musimy zrobić, żeby pozwolić Duchowi Świętemu działać w nas, zaprosić Go do tego działania? Czy znaczy, że mam pójść na jakieś spotkanie charyzmatyków, przyjąć tak zwany chrzest w Duchu Świętym? Niech was Pan Bóg broni przed takimi rozwiązaniami. Drodzy wierni, znakiem, że chcemy wejść, czy pozwolić na to działanie Ducha Świętego w nas, jest przede wszystkim to, co święty Jan od Krzyża nazywa czynną nocą zmysłów. Że dusza zaczyna siebie sama odrywać od tego, co światowe. Szuka tego, co doskonalsze. Stroni od tego, co ją ciągnie do złego, co jest przyczynkiem do grzechu. Zarazem szuka tego, co jest bardziej wzniosłe. Odrywa się od tych smaków tutaj doczesnych, ażeby móc smakować w rzeczach duchowych, w rzeczach wzniosłych. To będzie rzeczywiście pewna forma ascezy stałej, która będzie powoli odrywała duszę od tego, w co jest uwikłana. Ale dusza sama nie jest w stanie się wyrwać z tego. Byłoby rzeczywiście herezją i głupotą wierzyć w to, że ja sam siebie udoskonalę i zbawię. Jest to herezja potępiona. Pelagianizm w starożytności już dawno Kościół z tą herezją się uporał. Nie możemy sami siebie zbawić. I zobaczcie na tym przykładzie tego drewna, które jest w ogniu. To nie drewno działa, Tylko ogień działa i to nie drewno przemienia ogień w siebie, tylko ogień przemienia drewno w siebie. I tutaj rzeczywiście po tym sygnale, ale stałym i takim, powiedzmy, dojrzałym sygnale, że chce wejść w tą rzeczywistość, Duch Święty przyjdzie z całą pewnością i ogarnie duszę swoimi płomieniami i rzeczywiście oczyści ją z tego, co jest grzeszne i przemieni ją w siebie. Tak jak dzieje się to w czasie mszy świętej, kiedy się wypowiada nad chlebem i winem słowa Chrystusowe, to jest ciało moje, to jest krew moja, Duch Święty natychmiast, ten płomień wstępuje na ołtarz i materię chleba i materię wina natychmiast przemienia w ciało i w krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. W ten sposób działa Duch Święty. Stąd też, drodzy wierni, błagajmy Pannę Najświętszą, ażeby w nas wzbudziła to pragnienie tej świętości, która od Ducha Świętego pochodzi. Starajmy się z tego święta wyciągnąć te wnioski, że powinniśmy dać Duchowi Świętemu ten znak, że chcemy, ażeby On w nas działał. Chcemy, ażeby On nas przemieniał. Chcemy, żeby On rzeczywiście nas uświęcał. Po to, ażeby tutaj, przebóstwieni przez Ducha Świętego, moglibyśmy na wieki zamieszkać na łonie Trójcy Przenajświętszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo, tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojców wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo.
Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo.